Gościem portalu Nasze Miasto jest Mirosław Włodarczyk, burmistrz miasta Kraśnik. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
We wtorek pan Czerw przedstawił program wyborczy i swoje wyborcze hasło. Pan widział może to przemówienie?
Nie, nie widziałem, nie mogę się ustosunkować, nie widziałem, nie słyszałem. W urzędzie tutaj jest tak dużo pracy, Pani wybaczy, ale nie miałem możliwości zapoznawania się z tym.
Pan Czerw obiecał m.in. budowę parku linowego, szeroki rozwój gospodarczy miasta, dancingi, potańcówki dla dorosłych, także szeroką ofertę dla młodych mieszkańców Kraśnika. Co pan obieca wyborcom, by oddali na pana głos?
Ja myślę, że mieszkańcy będą mogli ocenić to, co zostało wykonane do tej pory. I to nie, że nie to są hasła i to stało się już i jest w realizacji. Bo przecież czym można nazwać uzbrojenie strefy ekonomicznej, jak nie to przygotowanie miasta pod inwestorów, przygotowanie działek pod inwestorów. Przecież strefa ekonomiczna jest uzbrojona. Pozyskaliśmy bardzo dużą kwotę, 5 300 000 złotych pieniędzy zewnętrznych. Całość wartość inwestycji ponad 7 milionów. To jest dużo po to, żeby uzbroić tą strefę. Przecież każdy doskonale wie, że były krzaki, które tam rosły i napis strefa ekonomiczna. To się stało faktem. Dzisiaj jest to miejsce, gdzie możemy pozyskiwać inwestorów. Prowadzimy rozmowy z inwestorami zaawansowane. Część już będzie prowadziło działalność, prawda? Firma przetwórstwa owocowo-warzywnego, firma Ortiz produkcji okien. To są firmy, które już są, a będą następne.
No właśnie, pan mówił podczas swojej konferencji prasowej, że chciałby, aby w strefie powstało 500 nowych miejsc pracy. Na chwilę obecną prawda jest taka, że ani jedno nowe miejsce pracy nie zostało stworzone. Ale rozmawiacie podobno z 15 potencjalnymi inwestorami. Pan może zdradzić, na jakim etapie są te rozmowy?
Oczywiście prowadzimy rozmowy. Część rozmów jest prowadzona w Tarnobrzegu. Starają się o pozwolenie funkcjonowania w strefie. Natomiast mam nadzieję, że te działki są na tyle atrakcyjne. Stworzyliśmy biuro obsługi inwestorów. Wszelkiego rodzaju pomoc płynie z miasta. Chcielibyśmy, żeby każda szansa pojawienia się nowego inwestora nam nie została zmarnowana.
A jakie to są branże?
Branże są różne, od spożywczych, od, tak jak mówię, przetwórstwo, być może, nie chciałbym, wie Pani, zdradzać, farmaceutyczna firma, także prowadzimy rozmowy. Są to szerokie, są to różne branże i o to przecież chodzi w Kraśniku, żeby dywersyfikować Rozwój miasta, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy. Nie można opierać rozwoju miasta tak jak kiedyś było. To już jest historia na jednym zakładzie pracy, bo przecież sami wiemy, że nie tylko fabryka łożysk stocznych, bo jak nie będzie fabryki łożysk stocznych, to co? To ma nie być miasta Kraśnika. Nie, mają być inne zakłady pracy, które wchłoną te osoby, które stracą na przykład miejsce w fabryce. Musimy być na to przygotowani. A przecież sytuacja wiemy jaka jest. Fabryka dzisiaj jest, należy do podmiotu prywatnego, do tak zwanego Chińczyka. Nie wiemy, jaka jest jej przyszłość, nie możemy zapoznać się nawet z kosztem, za ile została fabryka sprzedana. Domagamy się tego. Jest wiele niejasności, patrzymy na to bardzo ostrożnie. Musimy być przygotowani, musimy zrobić wszystko, żeby były te miejsca pracy w Kraśniku. To będzie determinowało wszystko. A czy ktoś będzie chciał tańczyć i potańcówki sobie robić, czy ktoś będzie chciał pływać sobie, czy coś, to będzie zależało tylko i wyłącznie od każdego indywidualnie, bo najważniejsze jest miejsce pracy, najważniejsze są pieniądze, które się zarabia. To jest najważniejsze. A rozrywka na drugim planie. Oczywiście ważna rzecz, pięknie spędzić czas, ale to jest mało ważne, jeżeli nie ma pieniędzy. Do wszystkiego musi być idea. Ideą nie może być tańcowanie i bawienie się przez poniedziałek, wtorek do niedzieli i później znowu, tylko ideą jest praca człowieka. A później niech sobie odpoczywa w dni wolne tam, gdzie chce.
Inwestowaniem w Kraśniku są zainteresowane podmioty polskie czy zagraniczne także?
Polskie, ale i zagraniczne też. Też muszę także powiedzieć o firmie, która francuskiej, która cukierniczej, która też dopytywała się o możliwość zainwestowania w strefie z produkcją swoją. Także różne branże, naprawdę różne.
Rozwój miasta jest istotny, musi opierać się na gospodarce, mówił Pan podczas konferencji prasowej. Mamy strefę ekonomiczną, ona już jest w pełni uzbrojona, czy jak to wygląda?
Jesteśmy na ostatnim etapie i
A jaki to etap?
ta niedogodność, która jest dla mieszkańców Kraśnika przy ulicy Urzędowskiej, to jest budowa kanału burzowego z odprowadzeniem do osadnika, ale to już jest ostatni etap uzbrojenia strefy ekonomicznej.
I potem planujecie jakieś oficjalne otwarcie?
Oficjalne otwarcie to każdy oczywiście jako strefa. Nas będzie interesowało, żeby ta strefa zaczęła funkcjonować w pełni, żeby te 24 hektary, które mamy, były w pełni wykorzystane. Jeżeli będziemy mieli sygnały, że jeszcze pojawiają się chętni do inwestowania, będziemy starali się szukać nowych terenów inwestycyjnych dla Kraśnika, bo to, tak jak mówię, to jest najważniejszy element rozwoju miasta.
Kiedy oficjalne otwarcie strefy?
Nie wiem. Oczywiście pani by Pani by oczekiwała, żebym powiedział, że tuż przed wyborami. Nie wiem, proszę pani, nie wiem, naprawdę.
Spodziewam się, że tak będzie. Panie burmistrzu, jakie były 4 lata ostatnie dla miasta Kraśnik?
Myślę i z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że były to dobre lata dla miasta Kraśnika. Dobre na tyle, na ile mogły być dobre, to były dobre dla miasta Kraśnika. Sam, kiedy obejmowałem stanowisko burmistrza miasta Kraśnika, nie sądziłem, że tak wiele rzeczy uda nam się zrobić. Tym bardziej, że przypominam, że to był okres, kiedy 2010-2014 to było koniec programowania RPO i tych pieniędzy rzeczywiście zewnętrznych nie było dużo. Natomiast udało nam się pozyskać naprawdę bardzo dużą sumę pieniędzy zewnętrznych. To jest 52 miliony złotych pieniędzy zewnętrznych. To jest bardzo dużo. Oczywiście mówię to z inwestycjami spółek naszych. Natomiast nie da się nie zauważyć uzbrojonej strefy, nie da się zauważyć programu nowej energii dla Kraśnika. Jesteśmy na etapie montowania przecież solarów dla mieszkańców Kraśnika. To prawie 900 domostw z terenu miasta Kraśnika będzie miało swoje solary, będzie miała ciepłą wodę, do tego przy bardzo dobrym współfinansowaniu ze środków zewnętrznych 90% to przecież pieniądze unijne, najlepiej wykorzystane, bo one trafiają bezpośrednio do mieszkańców, czyli to, co miał ktoś zapłacić, zostaje mu w kieszeni. Tym bardziej, że to jest bardzo dobra forma, bo przez 5 lat to my jesteśmy gospodarzami tych urządzeń, my ich administrujemy i żadne koszty związane z gwarancją czy z działalnością przez 5 lat nie, że tak powiem, nie obciążają użytkowników, tylko my jesteśmy za to odpowiedzialni.
Ale nie wszystko udało się przez te 4 lata zrobić. Z tych obietnic, które złożył Pan w 2010 roku, to między innymi niezbudowanie obwodnicy tak zwanej północnej miasta. Pan podczas konferencji winił pana marszałka Hetmana, byłego marszałka województwa lubelskiego, ale od 24 czerwca mamy już nowego marszałka, to pan Sławomir Sosnowski. Jakie działania podjęliście od tego czasu, by coś w tej sprawie tak ważnej dla mieszkańców i Kraśnika coś się zmieniło?
Zmieniło się pani dużo w tym czasie. Najważniejsze rzeczy, które zostały zaniechane. Zaniechane przez Urząd Marszałkowski, to mówię z całą odpowiedzialnością, bo przecież tory kolejowe zostały sprzedane przez fabrykę. Nie sprzedane, ale przecież wyrwane z ziemi i zlikwidowane tory kolejowe. Działka należy do fabryki łożysk. W tym czasie fabryka została sprywatyzowana, czyli pas ziemi i tory mniej więcej szerokości 30 metrów, tak Jest w rękach podmiotu prywatnego.
Tak, ale to było w 2010 roku.
Pytam, dlatego ja chciałbym zapytać, jakie możliwości są.
13.
Oczywiście, że tak. My rozmawialiśmy, nakłanialiśmy i proponowaliśmy współudział miasta w inwestycji, którą szumnie nazwaliśmy obwodnicy północy, chociaż ona nie spełnia roli obwodnicy, ale droga alternatywna do drogi urzędowskiej, wychodząca na ulicy Lubelskiej, tam gdzie są tory kolejowe. Natomiast przecież tam jest zaplanowana droga wojewódzka. Ona jest zaplanowana, ona jest przyjęty harmonogram jej realizacji. Chodzi o przyspieszenie tego. I jeżeli ktoś poważnie myśli o inwestycji i jeżeli jest w pobliżu pas drogowy mający 30 metrów szerokości, to każdy chciałby taki pas po prostu nabyć go i to powinien zrobić Urząd Marszałkowski i po prostu realizować inwestycje. To byłoby o wiele bardziej przyspieszona inwestycja. Dzisiaj trudno mi sobie wyobrazić, ile czasu zajmie Urzędowi Marszałkowskiemu wykupienie wszystkich działek ze 100, 150, od 100-150 podmiotów. Czy są takie pieniądze? Za jakie pieniądze? Tym bardziej, że pewnie są tam problemy własnościowe, bo to są wiele jest tam nieużytków. To jest bardzo odległy czas. Natomiast tutaj był gotowy pas. Skoro się zlikwidowało tory kolejowe, zostały zlikwidowane przez fabrykę łożysk tocznych, to trzeba było go należycie wykorzystać. Przynajmniej należycie wykorzystać jak do transportu kołowego, drogowego.
Czy nawiązaliście jakiś kontakt z nowym marszałkiem województwa? Czy toczyły się w tej sprawie jakiekolwiek rozmowy?
Oczywiście, że każda forma spotkania. Ja osobiście z marszałkiem, nowym marszałkiem nie rozmawiałem. Natomiast do znużenia, że tak powiem, podejmowałem próby nawiązania kontaktu z poprzednim marszałkiem. Nie udało się i to muszę powiedzieć z przykrością, że i to jest jakiś znak czasów, dzisiejszego sprawowania władzy, że marszałek nie potrafi znaleźć czasu dla burmistrza prawie 40-tysięcznego miasta. To jest znak czasów, w jaki sposób prowadzi się dzisiaj politykę. Nie jest się gospodarzem, a zajmuje się polityką. Oczywiście ja wiedziałem, że pan marszałek przyjeżdża tutaj na spotkania partyjne gdzieś tu w pobliżu, w Kraśniku, w pobliżu, ale nigdy nie zaszczycił, nie, przepraszam, raz rozmawiałem z panem marszałkiem, oczywiście, że tak. To był jeden, jedyny raz.
Ale mamy już nowego marszałka, jak rozumiem, od tego czasu, od czerwca nie zrobiliście niczego.
Ale co mogliśmy zrobić, jak jesteśmy w przededniu wyborów? Pani uważa, że pan marszałek Sosnowski wybuduje nam, dzisiaj powie tak, realizujmy drogę obwodnicy północnej. No nie bądźmy, no ale też no, żyjmy realnie, prawda, w tym świecie.
Nie, ale jakieś rozmowy mogliście podjąć.
Natomiast jest w projekcie, są konsultacje się odbywają odnośnie Odnośnie przedłużenia Alei Tysiąclecia do ulicy Urzędowskiej. Jest to, tak jak mówię, każda droga, każde rozwiązanie komunikacyjne, nowe rozwiązanie komunikacyjne jest dobre w Kraśniku. Każde popieramy jak najbardziej, natomiast w perspektywie dłuższego czasu potrzeba jest rozwiązania kompleksowego i nie unikniemy od tej drogi wojewódzkiej, która będzie łączyła właśnie, będzie biegła wzdłuż torów czy po torach. Nie wiem, jak będzie widział to pan marszałek, ten obecny, przyszły może, już bardziej patrzący na to w sposób. I mam taką nadzieję, że ta opcja polityczna się też zmieni w Urzędzie Marszałkowskim i że w końcu ktoś realnie zacznie patrzeć i pochyli się nad mieszkańcami takiego miasta jak Kraśnik, będzie próbował rozwiązywać problemy miasta Kraśnika, a nie tylko swoje partyjne.
Jaki ma Pan pomysł na to, aby zaktywizować mieszkańców Kraśnika? Bo doskonałą okazją wydawał się budżet obywatelski. Choć mieszkańcy w tym przypadku zdali egzamin, to nie można tego powiedzieć o kraśnickich samorządowcach. Pan czuje się winien?
Nie czuję się winien, ale czuję niesmak w ogóle po formie, w jakiej został wprowadzony budżet obywatelski. Idea skądinąd bardzo zacna i piękna została tutaj zniszczona i pokazana, w jaki sposób nie wprowadzać tego budżetu obywatelskiego. Budżet obywatelski nie może służyć celom politycznym czyimś. On musi być sam w sobie dobry. On musi służyć mieszkańcom i tuśmy się przekonali o tym. Jeżeli on będzie służył jako instrument w walce politycznej, to zawsze będzie się to odbywało kosztem mieszkańców i kosztem takich przedsięwzięć jak budżet obywatelski. Mieliśmy oddać część rzeczy, małe inwestycje, te bardzo lokalne. Mieliśmy zapytać mieszkańców, co chcą zrobić, pochylić się nad tym. Co z tego wyszło? Sama pani widzi, że po prostu jedno wielkie fiasko. Mamiono ludzi, mieszkańców, zaszczepiono im nadzieję, że można zrobić dach na kościele, że można zrobić wiele inwestycji wielomilionowych. Budżet obywatelski nie może być elementem inwestycyjnym w mieście w Kraśniku. On może być wspomagać tylko, możemy się pochylać nad drobnymi rzeczami. Po to miasto wybiera radnych, po to wybiera i po to jest forma uchwalania budżetu, żeby o rzeczach inwestycyjnych, o rzeczach, które będą determinować rozwój miasta Kraśnika, decydowali radni. Natomiast tutaj mogliśmy się pochylić nad rzeczami, tak jak w wielu miastach prowadzi się budżet obywatelski. Trzeba znaleźć te pieniądze wcześniej w budżecie, przeznaczyć je na realizację tych drobnych zadań, nad którymi pochylą się mieszkańcy. Ja pani powiem jedno, że w Kraśniku idea Idea taka obywatelska była niszczona przez wiele, wiele lat. Tak, mówię to z całą odpowiedzialnością. Organizacje, stowarzyszenia, które powstawały, one musiały komuś i czemuś służyć. Nie było coś pięknego dlatego, że było fajnym, bardzo dobrym stowarzyszeniem, które mogło się czymś zająć, tylko zawsze musiało być czyjąś przybudówką i wykorzystać, czy w wyborach, czy w poparciu do czegoś, musiało być wykorzystane. Ludzie się odwrócili, mieszkańcy się odwrócili, nie chcą działać w takich organizacjach, gdzie będą wykorzystywani później do czegoś. Sama idea jest dobra, ale ona musi być piękna sama w sobie. Jeżeli umawiamy się, jeśli ktoś się umawia, że jest Towarzystwo Miłośników Ziemi Kraśnickiej, to niech ono będzie, niech skupia fanatyków, niech ludzi, którzy kochają to, lubią grzebać w historii, dzielą się z mieszkańcami miasta Kraśnika, ale nie można tego później wykorzystać do własnych celów politycznych i zaspokajać swoje ambicje polityczne, bo popełnia się kardynalny błąd. I dzisiaj, wie pani, namówić ludzi do tego, żeby zrzeszali się, żeby decydowali o wielu rzeczach wspólnie, razem, żeby powstawały stowarzyszenia, fundacje, bo wiele jest do zrobienia, bo ten trzeci filar jest bardzo ważny, ale musi społeczeństwo mieć zaufanie, że nie będzie to wykorzystywane do celów politycznych.
Na czym zamierza Pan oprzeć swoją kampanię wyborczą? Ma Pan jakieś asy w rękawie?
Proszę panią, asów w rękawie nie mam, bo nie jestem czarodziejem, wie pani, natomiast opieram się twardo na rzeczach, które można zrobić, które robimy, które realizujemy, wie pani, a realizujemy w tym czasie wiele inwestycji robimy. I nie ma osoby pewnie, oprócz chyba telewizji Kraśnik, która chce nie zauważać, że jest w ogóle burmistrz miasta Kraśnika. Mam wielki żal, wie pani, mam wielki żal, bo nawet jak telewizja jest prywatna, to nie można udawać, że się nic nie robi w Kraśniku. Nie może być instrumentem do walki politycznej. Nie może być. Nie zgadzam się z tym. Społeczeństwo zasługuje, żeby pokazywać i żeby ta misja informacyjną przekazywać. Wie pani, tak można wesele nagrywać, panią młodą, tak, owak, wie pani, stół, ale nie pokazywać informacji w mieście. Udaje się, że Włodarczyka nie ma, że jest tutaj, że się nic nie robi. Wie pani. To jest nieprawdą, każdy kto zobaczy. Jest realizowanych w tej chwili, budujemy 3 hale gimnastyczne. Wie pani, no nie da się tego nie zauważyć, potężne inwestycje. Już niedługo rośnie, jedna w trójka sala za 1 600 000 będzie oddana. Pozyskaliśmy na nią 530 tysięcy. Druga hala przy zespole szkół numer 2 za 6 milionów złotych. Trzecia hala, która będzie budowana W Kraśniku, to przy szkole podstawowej numer 6. Wie Pani, w sposób gospodarczy, oszczędny można wiele rzeczy jeszcze budować dzisiaj, wie Pani, bez rozmachu, nie na zasadzie są pieniądze. Ja przypominam, że my za te pieniądze, wie Pani, co została wybudowana hala w gimnazjum, to budujemy 3 hale, albo 4 się uda zbudować. Rozumie Pani.
A tak w temacie sportu w bardzo trudnej sytuacji Stal Kraśnik, tam dochodzi nawet do tego, że piłkarze po prostu nie mają piłek do treningów. Czy jest jakaś szansa na to, że klub otrzyma większe wsparcie od miasta?
Proszę Panią, chciałbym teraz zdementować to, co Pani mówi. To jest, nie, proszę zapytać Pana prezesa Stali Kraśnik, w jakiej sytuacji była Stal Kraśnik, kiedy losy Stali Kraśnik naprawdę decydowały się, czy będzie klub funkcjonował, czy nie. Czy będzie zamknięcie działalności klubu sportowego Stal Kraśnik. Przypominam o latach 2001, w 2011 roku takie rozmowy prowadziliśmy, kiedy klub był bardzo, bardzo zadłużony. Dzięki temu, że powstał nowy zarząd odpowiedzialny w Stali Kraśnik, który jest partnerem dla nas w rozmowie, wytworzyliśmy formę finansowania. Ja wiem, że może nie są to bardzo duże pieniądze, ale są to pieniądze, które pozwoliły przez te 3 lata spłacić całe zadłużenie. Proszę sobie wyobrazić. Klub Stali Kraśnik jest jednym z lepiej funkcjonujących klubów, jeżeli chodzi o zadłużenie. Oczywiście, że oszczędzają na piłkach pewnie, oszczędzają na wielu rzeczach. Tak samo zresztą jak my tutaj w urzędzie. My też oszczędzamy tutaj. Ja też nie mam samochodu służbowego, nie jeżdżę, nie mamy rozpasłego tutaj sekretariatu. Oszczędności na funkcjonowaniu urzędu są bardzo duże. Tak samo wymagam od tego, że jak dajemy pieniądze nasze publiczne, mieszkańców Kraśnika, to też wymagam, żeby kluby też prowadziły to w sposób gospodarczy. Oczywiście czasami może być tak, ale to nie znaczy się, że jest zagrożenie klubu, że nie ma jak wyjechać na mecz. Wie pani, no ja pani tylko powiem, że z rozmowy z prezesem, jak rozmawiałem, jak to wcześniej funkcjonowało. Na wyjazd, gdzie obiad drużyny kosztował 3000 zł, dzisiaj można pojechać za 600 zł. Dlaczego? Staniało wszystko nagle? Niech pani mi powie, skąd to się bierze.
Ale środowisko...
Tak, oczekiwania są duże mieszkańców Kraśnika i będziemy starali się wspomagać Stal Kraśnik, bo Stal Kraśnik to jest takie nasze dobro kraśnickie, które nie wyobrażam sobie, żeby mogła Żeby Stal Kraśnik nie funkcjonowała w przyszłości za 10, 20, 30 lat. Będziemy starali się, żeby klubowi było coraz lepiej. Niech pozyskuje także innych zewnętrznych sponsorów. Mam nadzieję, że skoro będzie więcej tutaj firm, które będą swoją działalność miały w strefie czy poza strefą, to będzie i więcej pieniędzy w klubie, bo klub także pozyskuje pieniądze nie tylko od miasta. Oczywiście jest bardzo dobrym elementem promocyjnym dla miasta Kraśnika Stal Kraśnik. Dzięki Stali Kraśnik o Kraśniku słyszano w wielu miejscach Polski. I mam nadzieję, że tak zostanie. Natomiast to, że nie dbamy o klub Stali Kraśnik, jest wielkim nadużyciem, wydaje mi się, i trzeba byłoby to naprawdę zweryfikować i zapytać pana prezesa i niech powie, jak wyglądała sytuacja w 2011, a jak wygląda teraz.
Ale środowisko piłkarskie, sportowe skarży się na to, że nie ma pieniędzy na wyjazdy, nie ma pieniędzy nawet na piłki, nie ma pieniędzy na wodę, coś tak podstawowego dla sportowców. Jakie?
Nie wierzę w to, że nie ma pieniędzy na wodę. Proszę nie mówić takich rzeczy, że zawodnicy grają, nie mają wody.
Ale tak jest, panie burmistrzu.
No nie, absolutnie w to nie wierzę, że nie znajdzie się pieniędzy. Wie pani, ile woda kosztuje? <laughs> No to...
Wiem, ale też rozmawiałam z tymi osobami i one mówiły, że bywało tak, że tych pieniędzy nie było, że piłkarze naprawdę na wodę nie mieli po prostu.
Ale jeszcze raz chciałbym pani powiedzieć, proszę zobaczyć, jaka była sytuacja finansowa w 2011 i proszę zapytać pana prezesa, kiedy przychodził i mówił o możliwości rozwiązania klubu, bo nie widział możliwości. Wyciągnęliśmy jako miasto rękę. Wypracowaliśmy nową formę dofinansowania Stali Kraśnik poprzez sponsorowanie, poprzez umowę na promocję miasta Kraśnika. Dzięki temu są pieniądze zabezpieczone dla Stali Kraśnik takie, że pozwalają im normalnie funkcjonować. Oczywiście, że są rzeczy, które wychodzą jak króliki z rękawa, że tak powiem, niezapłaconych rzeczy, ale to są rzeczy z czasów przeszłych.
A co z przebudową Mosiru, bo tutaj kwestia wygląda tragicznie.
Wie pani co, nie zgodzę się z tym, że pani mi mówi, że wygląda tragicznie. Oczywiście, że MOSiR był od wielu lat niedofinansowany, ale to nie wygląda tragicznie. Proszę mi uwierzyć, że nie wygląda tragicznie. Można użyć słowa, że wymaga dofinansowania, że wymaga jeszcze inwestycji, ale tragicznie nie wygląda. Jest bardzo dobrze utrzymana płyta dzięki Mosirowi, jest bardzo dobrze utrzymana płyta, są krzesełka i tak dalej.
Ja mówię raczej, mam na myśli zaplecze, prysznice, szatnie, spikerka.
Tak, to prawda. To jest rzeczywiście, to jest potrzeba. Myśmy, widząc to, złożyliśmy projekt I aplikowaliśmy o pieniądze z ministerstwa, z programu rozwoju bazy sportowej. Niestety ten projekt nam, że tak powiem kolokwialnie, nie przeszedł i nie mogliśmy go realizować. Mamy projekt przebudowy spikerki, budowy szatni. Natomiast, tak jak mówię, pieniądze się nie znalazły. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie rozwiążemy ten problem.
Co z umorzeniami podatkowymi? Pan ma tutaj czyste sumienie?
Oczywiście, że mam czyste sumienie i mówię z całą odpowiedzialnością, że żadna złotówka w mieście Kraśniku nie została zdefraudowana, w niewłaściwy sposób nie wydana. Wie Pani, jeżeli chodzi o podmioty gospodarcze, dzisiaj Pani mówi i rozmawiamy o tym, żeby dbać o podmioty gospodarcze, żeby były tutaj w Kraśniku, żeby funkcjonowały. Oczywiście, że to jest cienka linia między tym egzekwowaniem pewnych rzeczy typu podatków, a pomocy firmom, które w różnych sytuacjach się znajdują, przejściowych, i po to burmistrz ma taki instrument jak zwolnienie z podatku jakiejś raty. Przypominam, jakiejś raty. To nie są zwolnienia, które ktoś notorycznie dostaje, tylko zwolnienia z raty po to, żeby złapał ten oddech finansowy, żeby nie popadł w tarapaty finansowe, które by skutkowały tym, że trzeba firmę zamykać. Temu ma właśnie służyć ta pomoc, którą może i ma takie możliwości burmistrz miasta Kraśnika i z tego trzeba korzystać, trzeba umiejętnie korzystać i z tego my także korzystaliśmy. Dzięki temu być może uchroniliśmy firmy, które by nie podniosły się z trudnej sytuacji finansowej, a na drugi rok dzięki temu znowu mamy pieniądze z podatków, znowu ta firma jest, która zatrudnia mieszkańców Kraśnika. Musimy na to spojrzeć naprawdę szerzej. To nie jest taka prosta sprawa. Oczywiście można byłoby w ogóle nie zwalniać, zrezygnować z tego, nie zwalniać, ale czy nie robilibyśmy szkody takiej, że część firm by musiało niestety zamknąć swoją działalność. Trudno powiedzieć. Wie pani, a dzisiaj patrzę na to troszeczkę inaczej. Ja chciałbym pani przypomnieć tylko, czy opłaci się egzekwowanie na przykładzie hali, na przykład z zakładów metalowych, prawda? Zakłady metalowe przyjęliśmy za zadłużenie za 1 800 000, przyjęliśmy od zakładów metalowych halę sportową, halę produkcyjną. Tą, którą sprzedaliśmy firmie pana Andrzeja Suchaja z Kanady, Cyko.
Hala była wyceniona na 1 800 000. Myśmy po 6 latach sprzedali ją za 400 tysięcy. A teraz niech pani sobie wyobrazi, jakbyśmy tej hali i zakłady metalowe zwolnili z podatku. Byłoby wielkie larum, bośmy zwolnili z podatku. Co roku by wpłacali 150 albo 200 tysięcy złotych podatku. Niech pani zobaczy przez tyle lat, ile byśmy pieniędzy mieli. Wie pani, to możemy rozmawiać. Oczywiście dzisiaj sprzedaliśmy halę za 400 tysięcy. I 6 lat stała pusta. Nie było żadnego dochodu. Wie pani, to naprawdę trzeba spojrzeć na to z takim jakimś... A jakbyśmy na przykład jeszcze może inaczej taki skrót myślowy zrobili, jakbyśmy na przykład 6 lat temu dali za darmo komuś tą halę, za złotówkę. To byłoby powiedziane, że burmistrz zdefraudował pieniądze, prawda? Ale przez 6 lat pobieralibyśmy podatek. 6 razy 200 to jest 1 200 000, byśmy już mieli podatku od tamtej pory. Wie pani, to jest tak, że nie można tak jednoznacznie tego oceniać. Musimy patrzeć zawsze przez kontekst korzyści dla miasta, korzyści dla przedsiębiorcy.
Mirosław Włodarczyk, burmistrz miasta Kraśnik, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.